Hormony w ogóle mają dużo przeciwników u kobiet, bo <laughs> no właśnie, bo one bardzo szkodzą.
Lubię to pytanie, doskonale. A wiesz dlaczego?
Aha.
Tak, no właśnie, masz własne hormony, które masz rozwalone.
Aha.
Testosteronu masz po kokardę 2 razy przekroczona norma. Estrogeny ci, progesteron ci niedobory i tak dalej. A własne cię rozjeżdżają, nie? A ty mówisz, że ty nie będziesz brała hormon. No nie.
No bo tamte są sztuczne, panie doktorze, a moje własne są...
Nie, nie, już mamy bioidentyczne, mamy prawdziwe, te same dokładnie. Chodzi mi o to, że twoje własne hormony ci rozjeżdżają, a ty nie chcesz zrobić nic, żeby to ponaprawiać, bo mówisz, że nie będziesz brała hormonów. A teraz tak, jesz kurczaki, jesz te wszystkie mięska i tak dalej, które dostają hormonów, czy antybiotyki i tak dalej. W pokokardę, przecież to piersi kurczaka to normalnie to jest taka pierś prawdziwa na wsi kiedyś 40-100 lat temu. A teraz to jest taki biceps ta pierś.
Tak, tak, tak.
No to dlaczego? No bo hormonów jest po kokardy. To jesz hormony, nie czy w nabiale, ilość mleka, żeby była.
No tak, ale tego w zasadzie nie wiemy albo wypieramy taką wiadomość. Natomiast o antykoncepcji czy o hormonalnej terapii zastępczej mówi się, że to jest siekiera do komputera. Usłyszałam takie zdanie, które mnie rozśmieszyło, że to jest bardzo, bardzo...
Okej, to jest kwestia indywidualna. Ja też bym nie łykał tabletek, jakbym był dziewczyną, tam 25 lat, ale miałbym wkładkę założoną, to na pewno. Ja w rodzinie, wśród znajomych pozakładam wkładki, bo sobie siedzi wkładka w macicy, nawet z hormonem albo bez, jak tam kto woli. Mechanizm działania jest trochę inny. Powoduje, że nie rośnie mi miesiączka i ja nie zachodzę w ciążę. I jak ona jest 5-6-letnia, potem sobie wyciągam, nabłonek endometrium rośnie i mogę sobie zajść w ciążę. Czyli ja nic nie łykam, żadne hormony we mnie nie krążą.